Witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj jest 1 maj 2019 roku i że nudziło mi się w domu, postanowiłem, korzystając z tej pięknej pogody, pojechać gdzieś na motorku, a przy okazji nagram ten filmik i Wam przedstawię mój motorek, jakim jest Barton Sprint. Motorek z 2011 roku, czyli ma już 8 lat. Jest to 50, czyli motorower. Kupiłem go nówkę sztukę w salonie za 3700 zł. Przejechane ma 7300, <clears throat> jak widać. I jego stan oceniałbym na bardzo dobry, prawie że idealny. Przez te 8 lat użytkowania tego motorku, tego motoroweru, zdarzyły mi się tylko takie przypadki, że to mi uleciało. To taka guma była, co trzymała tą linkę. Sparciało chyba i uleciało. Druga rzecz, jaka mi się zdarzyła, to mi się przepaliła ta duża żarówka, którą wymieniłem i świeci nadal, druga. I ta mała mi się raz przepaliła, której nie wymieniłem do tej pory. <clears throat> Jednego lusterka nie mam, ponieważ ktoś mi je ukradł. Chyba ktoś potrzebował i wykręcił po prostu, bo znikło. Tak. Chciałem nagrać filmik, żeby parę słów powiedzieć o tym motorku, bo jak widać, ta świeci, ta malutka nie świeci. Już kilka lat, już dwa razy miałem przegląd. Przeglądy się robi co 2 lata na taki sprzęt. A tak to wszystko w nim chodzi. Jak go kupowałem, miałem dylemat, czy kupić takie chińskie badziewie, taki motorek za 3700. To jest bliźniaczy model z Junakiem 901. Tamten ma inne malunki, inne nalepki, a to jest ten sam motorek. Tak mi powiedzieli w salonie. <clears throat> Bo się pytałem, czym się różni ten motorek od Junaka 901, to gościu mi powiedział ceną. Junak z racji tego, że się nazywa Junak, że pod taką nazwą jest sprzedawany, to jest 400 zł droższy. No to kupiłem tego Bartona Sprint, skoro to te same motorki, to po co przepłacać?
I tak, przez te 8 lat jeżdżenia dosłownie nic się nie zepsuło poza tą spaloną żarówką, którą pokazywałem, i tym uchwytem od tej linki. Silnik jest 139 chyba MB, czy jakieś tam ma oznaczenie. Skrzynia czterobiegowa, gaźnik. Tu widać już na lagach jakieś takie wżery się delikatne robią. No i bo nie skończyłem tematu. Zastanawiałem się, czy kupić chińskie badziewie, czy kupić jakąś markowe Yamaha albo Hondę albo coś, 50, skuter albo motorek taki używane i bym musiał zapłacić z 4-5 tysięcy. No i koledzy mi mówili, kup se lepiej Yamahę, Hondę albo coś takiego oryginalnego, to nie będziesz żałować, a takie chińskie gówno pojeździsz rok czasu i to wyzłomujesz, tylko szkoda kasy na takie badziewie. A ja tym już jeżdżę 8 lat, już się powtarzam troszkę. I nic, dosłownie nic się z tym motorkiem nie stało. Hamulce jak działają, tak działają, amortyzatory działają, silnik działa, elektryka cała działa, poza tą jedną spaloną żaróweczką, ale żaróweczka się może zawsze spalić. Także raz do roku wymieniam sobie olej <clears throat> i przedmuchuję filtr powietrza. Jak się odkręci tą klapkę, to tam jest taka gąbka. <clears throat> No i co tu więcej o nim powiedzieć, no. Jak ktoś ma dylemat i sobie myśli, czy kupić 125 Chińczyka, czy jakiś markowy motocykl 125 Yamaha albo Honda albo coś, niech zdecyduje sam, ale ja się będę przymierzał do kupna 125. Wtedy nie kupiłem, bo nie było takich przepisów, które by pozwalały na to, abym nią jeździł na prawo jazdy B. A teraz jak się będę przymierzał, nie wiem, może za rok, może za 2 lata, to kupuję też Chińczyka. Nówkę sztukę. Używany motorek, nie wiadomo co z nim było robione i w ogóle. Może wam jeszcze pokażę, jak on chodzi. Dźwięk ma całkiem przyjemny, basowy pomruk. Jak go kupiłem i się ludzie pytali, ile to ma pojemności? 125, 200, 250, a jak im mówiłem, że to jest 50, to nie umieli uwierzyć. No i to pewnie za zasługą tego tłumika, który tak fajnie brzmi ten motorek dzięki niemu.
To nic, dziękuję za oglądanie filmiku. Jak się podobało, to proszę zostawcie łapkę w górę. Możecie zasubskrybować mój kanał. Daję tam filmiki raz na jakiś czas, nie za często, na różne tematy. To jest mój pierwszy filmik z tym motorkiem. Możecie skomentować. Pozdrawiam. Jak się nie podobało, to dajcie łapkę w górę, nie obrażę się. Napiszcie komentarz, jeżeli chcecie. No i pozdrawiam, a ja jadę gdzieś w nieznane. I tak, jeszcze powiem parę słów, co mi przyszło na myśl, co bym mógł dodać do filmika. Moja wycieczka dobiega pomału końca. Jak wyjeżdżałem z domu, miałem 115 km. To wychodzi na to, że zrobiłem jakieś 60 km. Jeszcze parę zrobię, zanim dojadę do domu. Może by ktoś to chciał wiedzieć, osiągi tego motorka, piździka. To jak nie ma wiatru, to między 70 a 80 ciśnie. Rzadko kiedy powyżej 80 da radę. A jak jest pod wiatr, to tak od 55 do 65 ze mną na pokładzie. Ja mam 1,85 m wzrostu i 98 kg wagi. Pozdrawiam.